Jedna z zaginionych Tenaktek.
Musimy wrócić.
Nigdzie nie wracasz. Wylecz się.
Ale Dax!
Widziałaś aż za dobrze, co się tam stało.
Szeryf Ivvira? Ponoć ratujesz Tenaktów, którzy zostali w dolinie. Zakładam, że to jedna z nich. A gdzie reszta?
Nie udało im się.
Musiałam pokonać kilka maszyn, by wyciągnąć kanale. Tę dolinę zamknięto nie bez powodu. Pojawiły się maszyny, jakby coś je przyciągnęło. Nie mówiąc już o dziwnych światłach na morzu.
To przeklęta dolina, niepotrzebnie tam szliśmy.
Ivviro, byłaś jedną z uczestników kulrutu. Strzeliłaś do ślizgawca z balisty.
A ty tą, co go pokonała. Ocaliłaś wodza. Ujawniłaś prawdę wizji.
Ja tylko chciałam jakoś pomóc.
Zrobiłaś wielkie wrażenie. Mimo masakry, to najlepszy dzień mojego życia. Zostałam szeryfem. Widziałam wizję jedności.
Mówisz, że na morzu widać dziwne światła.
Z wyspy na południu. Zjawiły się jednego dnia. Również wtedy maszyny weszły do doliny. Pojawiły się też doniesienia o smudze światła, która wznosi się i niknie w niebie nad wyspą.
Widziałam ją czwartej nocy. Płomień, który wspinał się w niebiosa, aż zniknął pośród gwiazd.
Można się jakoś dostać na tę wyspę?
Nie. Prądy między nią a wybrzeżem są silne. Szybko utoniesz.
Wygląda na bazę zenitów.
Nie mam pojęcia, co to, ale może?
Skoro dolina jest zamknięta, to czemu tam poszliście?
Chcieliśmy przejść próbę.
Dolina to test dla żołnierzy z niziny. Przeżyć 10 dni i nocy. Pokonać każdą napotkaną maszynę.
Dax miał plan. Mieliśmy polować na maszyny pojedynczo, aż oczyścimy dolinę i zyskamy szacunek klanu. Ale po trzecim dniu straciliśmy kontakt z Iweką. Maszyny odcięły nas od wyjścia. Kiedy znalazło nas szeryf Ivvira, byliśmy ranni i bez zapasów. Kolejne maszyny zaatakowały, kiedy uciekaliśmy. Dax był tuż za nami, ale nie biegł dość szybko.
Mnóstwo maszyn w jednym miejscu. Nieciekawie. Pójdę tam. Zobaczę, co da się zrobić.
Więc pójdę z tobą. Walczyć przy tobie.
Nie. Najpierw sama rzucę okiem. Wierz mi, tak będzie najlepiej.
Może, skoro nalegasz. Znajdź w dolinie wodospad i urwisko na południe od Metalowego Diabła. Maszyny lgną do tych miejsc.
Jasne. Dzięki.
Odpoczniemy i ruszymy do medyka w krawędzi. Uderzaj celnie, Aloy.